Cześć, przyjaciele! Dziś prezentujemy nowego Renault Austral E-Tech Full Hybrid 200 w wersji Esprit Alpine z automatyczną skrzynią biegów. To hybrydowy SUV z roku modelowego 2025, który łączy silnik benzynowy z napędem elektrycznym, oferując łączną moc 147 kW, czyli 200 koni mechanicznych. Dzięki nowoczesnej technologii hybrydowej pojazd może pokonywać krótkie dystanse wyłącznie na napędzie elektrycznym, a średnie zużycie paliwa wynosi około 4,7 litra na 100 km. Z zewnątrz Austral wygląda dynamicznie i sportowo, szczególnie w wersji Esprit Alpine z oryginalnymi elementami wykończenia. Wnętrze imponuje wysoką jakością materiałów, dużym ekranem multimedialnym i cyfrowym zestawem wskaźników. To samochód dla tych, którzy cenią komfort, innowacje i styl. Dziękujemy za oglądanie. Szczególne podziękowania za polubienia. Subskrybuj, jeśli kochasz samochody. Miłego dnia i do zobaczenia!